Nie uratujesz całego świata. To nie ma sensu. Walczysz z wiatrakami. Po co ty to robisz? Ble, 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 ble. W profilaktyce chodzi o to, żeby zminimalizować wpadnięcie w nałóg młodego człowieka. Nikt nigdy nie da ci stuprocentowej gwarancji, że ktoś się nie uzależni. To jest niewykonalne. To jest niewykonalne. I kiedy na przykład mówię, piszę o tym, że ograniczenie sprzedaży alkoholu to jest bardzo dobry profilaktyczny pomysł na przyszłość. Na przyszłość. Umówmy się, samo ograniczenie sprzedaży alkoholu nie, nie spowoduje nagle, że ludzie przestaną w Polsce pić, bo to jest no, na chwilę obecną niewykonalne, ale spowoduje mniej przestępczości. Sory będą odciążone. Jak będziesz wiózł córkę w nocy z wypadku, to pięciu najebanych gości nie będzie stało przed tobą w kolejce i zwiększysz prawdopodobieństwo uratowania życia dla swojego dziecka, bo fakty są okrutne. Od czterdziestu do siedemdziesięciu procent to jest przestępczość po alkoholu. Rozumiesz? Zamiast ludzi, którzy doznali szkód na trzeźwo, to lekarze przyjmują ludzi pod wpływem alkoholu albo tych, którzy pili i zrobili krzywdę innym, jakieś bójki, dramaty, wypadki samochodowe, nie? I teraz sobie wyobraź, że statystycznie cztery siedem osób będzie mniej przed tobą w kolejce. Zobacz, jak to zwiększa szansę, żeby pomóc dla bliskiej twojej osoby. Wyobrażasz sobie? Przecież yy, w wielu przypadkach, wypadkach każda sekunda jest na wagę życia. A jak ty musisz czekać piętnaście minut albo dwie godziny piętnaście, bo najebani po imprezie zrobili sobie jakiś tor wyścigowy albo kogoś pobili i karetka pojechała do nich, a nie do twojego dziecka. To chyba jest dobry argument, co? Żeby ograniczyć. To tylko dlatego warto już ograniczyć, nie? O obronie wolności to tylko będą e, krzyczeć alkoholicy i ci, którzy na tym zarabiają, nie? Bo żadna zdrowa osoba nie robi problemu z tego, że o Jezu, nie mogę sobie kupić alkoholu o drugiej siedemnaście w nocy. Skoro jesteś uzależniony i potrzebujesz tego alkoholu w nocy, no to idź kup sobie wcześniej. A takie tłumaczenie, że ja pracuję do dwudziestej drugiej i nie mogę sobie kupić, to to nie jest tłumaczenie. To, to tak się tylko alkoholicy tłumaczą. To ty już masz problem. Leczenie, terapia. Rozumiesz? Takich ludzi jest masa w Polsce. Masa. Alkohol powoduje największe krzywdy społeczne. Gdyby w tym momencie, gdyby w tym momencie, co jest oczywiście niemożliwe, ale wyobraźmy sobie taki cud, że zniknąłby alkohol z półek sklepowych, te wszystkie bimbrownie, nikt by nie robił. Nie ma alkoholu. Nie ma alkoholu w Polsce. Po prostu.
Taki cud. Nie ma alkoholu w Polsce. Ty wiesz, że lekarze i policjanci praktycznie nie, nie mieliby co robić? To aż tak, aż, aż tak wpływa na przestępczość. Rozumiesz? Od czterdziestu do, do siedemdziesięciu procent. Zależy w jakim mieście, w jakim regionie. Mm? Co, co on gada, co on gada? Wszystko jest dla ludzi. Kurwa, nie do ciebie mówię. No, nie do ciebie, tylko do twoich ofiar. Są rzeczy w naszym kraju, które można zrobić i dzięki tym rzeczom zwiększamy prawdopodobieństwo, że nasze dzieciaki, nasze wnuczki nie wpadną w przyszłości w uzależnienie. Żadna z tych rzeczy nie daje gwarancji, ale kilka tych rzeczy albo kilkanaście tych rzeczy wprowadzonych, wprowadzonych już dziś od teraz mocno zwiększa szanse. Mocno zwiększa szanse, nie? Godziny kupowania alkoholu. Bardzo mocno to zwiększa szanse. Nie kupowanie piwa zero ani szampanów bezalkoholowych. W ogóle zlikwidowanie tego. To by było najlepsze. Po co dla dzieci sztuczny alkohol? Po co ty uczysz swoje dziecko, programujesz od małego, że jak celebrować jakąś imprezę, uroczystość, to trzeba wznosić kieliszki do góry i stukać się jeszcze, mówić sobie kurwa na zdrowie. Ja wiem, że w tym szampanie to jest gazowany soczek, ale to nie o to chodzi. To nie o to chodzi. Chodzi o tą butelkę, że ona przypomina kształtem prawdziwy alkohol. Chodzi o ten rytuał. Jak robisz imprezę w domu, Sylwestra, to yy, dla siebie kupujesz prawdziwego szampana, prawdziwe narkotyki kupujesz w płynie, czyli szampana. Dla dzieci kupujesz narkotyki na niby, czyli sztuczny szampan, bezalkoholowy, beznarkotykowy szampan dla dzieci, nie? To kurwa to samo, jakbyś e, posypał mąkę dla dzieciaka. No, wciągnij sobie takiego szczurka na niby. Tak dla dzieci. To jest to samo. Jak, jak jesteś świadomym rodzicem, to rozumiesz, że alkohol jest takim samym narkotykiem jak kokaina czy heroina. Mało tego, jest gorszym narkotykiem. A dlaczego? Bo krzywdzi więcej ludzi. Ja nie mówię, ja nie mówię, że jak wciągniesz heroinę, to zrobisz sobie mniej krzywdy, jakbyś wypił piwo czy szampana. Nie o to chodzi. Nie o to chodzi. Mówię o takim rażeniu społecznym. Alkohol krzywdzi więcej ludzi, a nie, że powoduje większe zniszczenia w jednostce. Chociaż w niektórych przypadkach jest już na pierwszym miejscu, w niektórych na drugim, w niektórych na trzecim. Jest ogólnie w ścisłej czołówce. Tak naprawdę heroina i wódka. Wódka to heroina w płynie. Heroina i alkohol to są top dwa narkotyki, które na- najbardziej szkodzą yy, dla organizmu. Dla jednostki, tak jak dla siebie, nie? Ale wódka bije na łeb heroinę, bo krzywdzi więcej ludzi.
W Polsce z powodu heroiny umiera mniej niż jedna osoba dziennie. Z powodu alkoholu umiera około stu osób dziennie. Ponad sto, tam chyba sto dziesięć, nie? No to w tym przypadku alkohol jest ponad sto razy gorszy od heroiny. A ludzie się kłócą, że jest, że w nocy nie mogą kupić narkotyku, który jest gorszy od heroiny. Rozumiesz, w jakim żyjemy kraju, że bronimy najgorszego narkotyku. Narkotyku, który zabił więcej ludzi niż wszyscy politycy razem wzięci. No bo to tak się przyjęło, że no bo politycy, no to, to politycy tworzą wojny. Kurwa, zablokują mi tą stronę. To przez polityków ginie, giną miliony ludzi na wojnie, a nie przeze mnie, przez ciebie, czy przez twojego sąsiada. My chcemy żyć normalnie, zarabiać, tak? A politycy się kłócą i ka- każą nam iść zabijać mm, dla ich interesów. No, sorry, mam nadzieję, że nie obudziłeś się wczoraj i wiesz, o czym mówię, tak? Druga wojna światowa. Hitler, tak? Wódka zabiła więcej ludzi niż Hitler. Wódka, alkohol, piwo, wino, spirytusy, alkohol zabił więcej ludzi niż wszystkie wojny razem wzięte, rozumiesz? A ty się kłócisz o to, że, że nie możesz w nocy sobie tego kupić. Jak to się ma do profilaktyki? To, że jak teraz rodzi się dziecko i będzie wy- wychowywane w takim świecie, gdzie jest zakaz alkoholu kupowania w nocy, to to już buduje mu taką świadomość, że to musi być coś złego. Skoro jest jakiś zakaz, to co musi, to co musi być coś złego. Ja wiem, że zakazy tak ogólnie nie działają tu i teraz, ale długoterminowo działają. Długoterminowo są dobre. Ja rozumiem, że prohibicja nie działa, tu zaraz się wyleje fala ekspertów. Okej, ten co chce się najebać, to będzie miał w dupie wszystkie zakazy i tak znajdzie sposób. Ale to nie jest wideo dla pijących alkoholików, którzy nie chcą zmienić swojego życia. To nie jest dla was wideo. Dla nich. Rozumiesz? To jest wideo dla twoich dzieci. To jest wideo dla osób, które pragną lepszej przyszłości dla swoich dzieci, dla swoich wnuczków. To wpłynie bardzo korzystnie. Ograniczenie sprzedaży alkoholu. Nie kupywanie dzieciakom szampanów bezalkoholowych. Zaniechanie, zminimalizowanie powiedzonek normalizujących ćpanie w naszym kraju. Czyli to jest standardowe, prostackie, ciemnogrodowe powiedzonka. Wszystko jest dla ludzi, pić to trzeba umieć, mądrzy z umiarem mogą pić, nie dla baranów, jeden ci nie zaszkodzi, tak, co to za chłop, jak nie wypije. Tego typu rzeczy mówią młodym ludziom, że to jest okej, nie? Mało tego, nawet te osoby, które są trzeźwe, są wyśmiewane.
Ludzie w naszym kraju są wyśmiewani za to, że dbają o swoje zdrowie, a ci, co piją, no to o, to to chłop, bo on potrafi wypić. Rozumiesz, to tak jest crazy, nie? Nie pijemy przy naszych dzieciach. Cały czas profilaktyka po to, żeby twoje dziecko, żeby twój wnuczek miał większe szanse nie wpadnięcia w alkoholizm, czyli w chorobę numer jeden w Polsce, jeśli chodzi o uzależnienia. I na pewno jeszcze o wiele innych chorób to jest w czołówce, nie? Bo w Polsce z powodu alkoholizmu, współuzależnienia, D D A to są miliony ludzi. Cierpią miliony ludzi. Nie pijemy przy dzieciach. Dzieci naśladują dorosłych. Jak będziesz, jak będziesz pił przy dziecku, to jest bardzo prawdopodobne, że twoje dziecko też będzie piło. Oczywiście nie na sto procent, że się uzależni i umrze, nie o to chodzi, ale zwiększasz szanse. Jak dziecko będzie cię widziało częściej z piwem, jak z książką, no to bardzo prawdopodobne, że też będzie pić piwo, a nie czytać książki. Jak już musisz wypić, bo, bo jesteś chory, ja wiem, że pijesz, bo lubisz, ja, ja rozumiem, nie? Ale jak już musisz wypić, bo to ten, co mówi, ja, ja piję, bo lubię, to tak naprawdę to, to chodzi o to, że on pije, bo musi. Nie? E, to schowaj się. Idź do piwnicy, schowaj się gdzieś. Zamknij się w pokoju, wypij te piwo, zgnieć puszkę, schowaj, zawiń, żeby nie było widać i wyrzuć. To samo z papierosami. Nie pij i nie pal przy dzieciach. Boli, co? Ależ to kurwa boli. Co on gada? To zaboli tylko osoby uzależnione. Bo jak ty pijesz sobie piwo raz na trzy miesiące, wypijesz sobie trzy piwa w sobotę, no to chyba nie jest to dla ciebie problemem, żeby się z tym schować, żeby nie robić tego przy, przy dzieciach, nie? Albo jak pójdzie spać o dwudziestej drugiej, włącz sobie mecz i wypij sobie te trzy piwa. Nie każdy, kto pije, jest alkoholikiem. To chyba nie jest. To dla takiej osoby inteligentnej, świadomej, to jest, to jest mądre, co ja mówię. To nawet jakby, to ja tego nie wymyśliłem. To jest po prostu, to, to jest prawda profilaktyczna. Ja powtarzam prawdę profilaktyczną swoimi słowami. To jest dobre, to jest mądre, to jest wartościowe podejście. Większość ludzi tego nie zrobi. Ty musisz być wyjątkową osobą, żeby, żeby to zrobić. Chcesz, żeby twoje dziecko nie zostało pijakiem, ćpunem? To zrobisz to, co mówię w tym filmie. Przynajmniej spróbuj. Częściowo, nie? Są rodzice, którzy dają dzieciom prawdziwy szampan i, i myślą, że to nic złego, tylko dlatego, że wychowujemy się w kulturze picia. Tylko dlatego, że jest nam to pokazane. Święty Mikołaj mówi, że piwo jest dobre. No w takim kraju żyjemy.
Ja cię nie przekonam na siłę i to nie jest moim zamiarem. Ja tylko mówię to, co myślę, może trochę emocjonalnie, ale co w tym złego? To oznacza tylko, że mi zależy. To oznacza tylko, że to jest dla mnie ważne, bo wiem, ile krzywdy robi alkohol. Dalej. Telewizor ci nie pomoże, polityk ci nie pomoże. Politycy sami reklamują alkohol, bez względu na to, na których głosujesz. To nie ma żadnego znaczenia tak naprawdę. Jak ty nie zadbasz o dobro swojego dziecka, to nikt nie zadba. Dzieci biorą z nas przykład. Jak dziecko będzie widzieć, że ty pijesz piwo, no to ono sobie pomyśli, że to jest coś dobrego, to jest coś normalnego, bo ty jesteś tym pierwowzorem do naśladowania. Ty, mamusiu, i ty, tatusiu. Jak już musisz wypić te piwo, to schowaj się przynajmniej, nie? W ogóle, no, wiesz, no są... No ale też, no co, schowasz się i wypijesz siedem piw, się napierdolisz, to nie myśl sobie, że będziesz super rodzicem, bo dziecko wyczuje od ciebie. Wyczuje. To czuć po zachowaniu, po twarzy. Jak wypijesz nawet dwa piwa, okej, nie najebiesz się, ale sposób twojego mówienia, sposób twojego zachowania już się zmienia. Ja nie dam rady w jednym wideo zrobić całej profilaktyki, yy, a zaraz mam obiadek, więc będę kończył, wrócimy do tego i będę wracał do tego, bo to jest dobre, bo to jest potrzebne. Tak, to jest dobre i to jest potrzebne, bez względu na to, czy mówię to ja, czy mówi to ktoś inny, bo zaraz ktoś powie, o, ty jesteś taki dobry. Nie, kurwa, nie, nie jestem taki dobry, nie jestem idealny, mam w sobie cholerę wad, ale akurat to wiem, że jest dobre, akurat to wiem, że działa. I namawiam cię serdecznie, nie rozkazuję, tylko proponuję, zachęcam, zapraszam. Jak chociaż jeden rodzic zrobi chociaż dziesięć procent z tego, co tutaj powiedziałem, no to będzie super, to będzie fajnie. Cześć! Pozdrawiam.